Siemens aktywnie uczestniczy w transformacji cyfrowej polskiego przemysłu. Jednym z elementów zaangażowania jest coroczny raport DigiIndex. Z badania wynika, że polska gospodarka jest na dobrej drodze w procesie transformacji cyfrowej. Wciąż jest wprawdzie wiele do zrobienia. Dostrzegamy jednak ogromny potencjał i szerokie pole do działania w tym obszarze. Wyniki DigiIndex wyraźnie wskazują, że polskie firmy są świadome korzyści, jakie przynosi transformacja cyfrowa. Zdaniem uczestników badania to klucz do oszczędności kosztów, czasu i zasobów, zwiększenia bezpieczeństwa i odporności na zakłócenia, a tym samym efektywności produkcji. Wyniki naszego DigiIndexu pokrywają się z trendem wyznaczonym przez Indeks Gospodarki Cyfrowej i Społeczeństwa Cyfrowego DESI. Polska jest jednym z państw, które najszybciej rozwijają się w procesie cyfryzacji. To bardzo ważne, bo zdigitalizowana i zrównoważona gospodarka jest bardziej stabilna i odporna na kryzysy, co zwiększa jej konkurencyjność i przyciąga inwestorów.